O, kozy uciekły. Kozy do kozy, już! Kozy do kozy. Kozy do kozy. Uciekają ciągle kozy z tego pomieszczenia. No tam tak za wiadrem. O, znowu kozy uciekły. Proszę bardzo, kozy do kozy. To jest takie, że to ciągle ucieka. Zobaczymy, czy może teraz już nie uciekną. Cofnij się.
Spryciule.
No, kozy! Co wy tu robicie, kozy?